Dzisiaj sobie otworzę trzy saszetki kart Champions League czternaście piętnaście. Y, takie saszetki są u mnie w sklepie. Saszetki nie są otwierane. Y, <laughs> jak widzicie, mam takie trudne, trudno postawiłem te, te, ale dobra, otwieramy. Trochę już z ciekawości ja tak otworzyłem, ale ich nie, e, e, nie patrzyłem, jakie są karty. Erik Johansson, Gael Clichy, Maxi Pereira. Fajnie, fajnie, mamy Game Changera Leo Messiego. Sobie go postawimy tu. Mm. Dario Srna Master oraz International Zlatan Ibrahimowicz. I to jest mój ostatni International. Postawimy go sobie także tutaj. Zobaczyć, czy coś widać. Sobie przestawimy troszkę kamerkę. Mm. Dobra, ale nie musi tak widać. Tego masterka to jest... Nie, tego masterka, no bo mogłoby się, mogło się jeszcze trafić jakieś fajniejsze. Druga saszetka z Neymarem. Ja zawsze tak robię, otwieram je tak leciutko, ale nie patrzę, bo mi się trudno, nie chcę sięgać po nożyczki. Gonzalo Castro, Jarosław Rakitic, Roberto Jimenez, Rafinha, o, fans favorite Manuel Neuer i logo Bayernu Monachium. To są bazówki ze wszystkich, tak? Taki mały mini unboxing. I teraz ostatnia saszetka. Um, o, już to widzę. No i mamy masterka Cristiano Ronaldo. Ronaldo trzeba postawić. Costa.
Ty robisz? Nagrywasz?
Islam Slimani.
Nie widać nic.
David Luiz. Lo
Tak musiałbyś podnosić, o tak.
logo Moskwy i Luis Adriano. Fajne karty. O, tu jeszcze logo wpadło, zapomniałem. Fajne karty bazowe i różne takie. Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Cześć!